Sponsorem nagrody jest Wojewoda Studio. Fryzjerstwo na miarę Twoich potrzeb. www.wojewodastudio.pl.
A z nami Krystian Wojewoda, witaj.
Witam, cześć.
I dzisiaj będziemy rozmawiać o czymś, co właściwie wywołał ktoś z zewnątrz, tak?
Tak, klientka na naszym Facebooku.
Temat biznesowy. No właśnie, a spytała, jak zacząć własny biznes
I czy w ogóle go zaczynać?
i czy w ogóle go zaczynać. No właśnie, ty pewnie raczej jesteś zdania, że zaczynać jak najbardziej, bo chyba masz takie cechy, prawda? Człowieka, który powinien do przodu.
Z jednej strony tak, jestem za tym, żeby otwierać swój biznes, a z drugiej strony jestem za tym, żeby go nie otwierać.
Mhm.
Wszystko zależy. Pierwszy czynnik, moim zdaniem, jaki wpływa na podjęcie decyzji, to jest to, ile czasu chcesz poświęcić. Bo jeżeli chcesz poświęcić 7-8 godzin, to pracuj u kogoś. Natomiast jeżeli chcesz poświęcić 12-15, bez wyjątku, 12-15, jaki to nie byłby biznes, czy to jest salon fryzjerski, czy kosmetyczny, to jest 24 godziny na dobę, bo trzeba zrobić zamówienie, rozliczenie miesiąca, trzeba zawieźć papiery do księgowego, trzeba zrobić zebranie z pracownikami, trzeba do tego zebrania się przygotować, tak?
Mhm. Pełne zaangażowanie, krótko mówiąc.
Pełne. Także z jednej strony żałuję, bo mam dziecko i poświęcam mu bardzo mało czasu, ale z drugiej strony wiem, że pracuję na to, żeby mój dzieciak miał dużo łatwiej w życiu, że może będzie fryzjerem, na pierwsze urodziny wybrał pierwsze nożyczki, także może będzie fryzjerem, może będzie miał ten lepszy start, aczkolwiek no te chwile takie tych pierwszego roku, drugiego roku odlatują i ciężko do nich wrócić.
Mhm. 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 No okej, to jest na pewno mało czasu. No a skąd brać pieniądze?
Pieniądze od bogatych rodziców, od bogatych znajomych.
Aha. Czyli ewentualność, że się nie ma bogatych rodziców, odpada?
Bogaci znajomi też nie ma.
Przekreśla, przekreśla.
Kredyty, które nie są łatwe.
Mhm.
W tych czasach, wiadomo, ciężko jest. Ja się bardzo namęczyłem, żeby dostać kredyt.
Mhm.
Pozostaje nam Unia Europejska i wszystkiego różnego rodzaju dofinansowania.
Mhm.
<clears throat> Ale to też wszystko zależy, jaki salon chce się otworzyć, tak? Bo jeżeli ktoś chce otworzyć mini salonik i włożyć w niego 20-30 tysięcy, bo tyle można włożyć, no to jest łatwiej, tak?
Mhm.
Natomiast jeżeli ktoś chce otworzyć taki salon jak ja i włożyć 200 czy 300 tysięcy, no to już
Na początek oczywiście.
na początek, bo potem jest cały czas inwestowanie.
Mhm.
Ja mam salon 3 lata i w dalszym ciągu inwestuję, czy to w nowe kosmetyki, nowe gamy, czy klimatyzację, czy nowe fotele, bo po 3 latach fotele się zużywają, a fotele to jest jakieś 20 czy 30 kolejnych tysięcy do wydania, żeby mieć te fotele, tak?
Mhm.
Bo fotel fryzjerski nie kosztuje 500 złotych.
Mhm. No dobrze, to powiedzmy, że mamy trochę czasu i udało nam się zdobyć pieniądze. Teraz chyba jeszcze ludzie by się przydali. Tu trzeba mieć trochę szczęścia, czy tych ludzi to już trzeba po prostu mieć i wiedzieć, że oni będą?
To jest największy problem, ludzie.
Aha.
Akurat na bazie mojego zawodu wiem, że z ludźmi jest bardzo duży problem. Mam dużo znajomych, którzy też mają salony.
I fryzjer jest ciężkim typem. Zdecydowanie zdarzają się ludzie, którzy nie chce się pracować, którym z miłą chęcią urządziliby sobie salon domowy naszym kosztem, kosztem właściciela. Tak, niestety tak też jest.
Mhm.
Mi się udało. Jednym z moim współpracownikiem jest mój brat, z którym razem otworzyłem salon. Pierwszy mój pracownik to jest Patryk, który akurat miał praktyki w salonie, w którym ja pracowałem. Zawsze się dobrze kumplowaliśmy.
Czyli znaliście się dobrze przy okazji.
Tak, ja go miałem pod skrzydełkiem u siebie, bo ja go dużo uczyłem i on jeszcze jak tam był, mówi: Krystian, ja zawsze chcę z tobą pracować i w dalszym ciągu bardzo się przyjaźnimy, zresztą będę ojcem chrzestnym jego dziecka, bo niedługo mu się dzieciak urodzi, także mamy taką rodzinną atmosferę.
Mhm. Zażyłość.
Kolejną jest Asia. Asia gdzieś tam zawsze mi się przewijała, jest troszeczkę młodsza, nie dużo młodsza, bo 3 lata młodsza ode mnie. Kiedyś się strzygła u mnie, bo tam jej kontakty z szefem może troszeczkę się ochłodziły, raz, drugi, trzeci przyszła, padła propozycja z mojej strony, ona wtedy była przed drugą ciążą, coś tam, coś tam, ale summa summarum pracuje ze mną i jest dobrze.
Mhm.
Jest dobrze.
Czyli w zasadzie, przynajmniej na początku, zupełnie nie szukałeś ludzi z zewnątrz, tylko właściwie to byli ludzie, których bardzo dobrze znałeś.
Wolę się otaczać ludźmi, których znam zdecydowanie. Zupełnie inna sytuacja jest w chwili, kiedy ktoś nie jest fryzjerem, nie jest z tego kręgu, bądź nie wiem, otwiera salon franchisingowy na przykład, tak, gdzie ma markę, daje ogłoszenie i jest zbiorowisko różnych fryzjerów.
Mhm.
Ciężko to. Ja pracowałem kiedyś w takim salonie, jest niesamowicie duża rotacja. Menadżerowie bardzo dużo wymagają, bo jest to jakiś schemat franchisingowy, tak, który nie do końca jest przyjazny dla samego pracownika. U mnie pracuje się miło, sympatycznie, mają dużo wolnej ręki, natomiast nie wiem, ja pracowałem w sieciówce i nawet miałem wytyczone, jakie mam robić fryzury na dany sezon, tak? <clears throat> Więc zupełna paranoja.
Aha. Co jak trochę się znamy, pewnie niespecjalnie ci się podobało.
No nie, między innymi dlatego odszedłem. Jak pani powiedziała, że mam skrócić te włosy, bo jej zdaniem są za długie, pani menadżer. I odszedłem natychmiast.
Mhm. Czy przydaje się przy rozpoczynaniu biznesu mistrz przewodnik?
Tak, zdecydowanie tak. Uważam, że złym posunięciem jest przede wszystkim otwieranie salonu po jakichś kursach.
Mhm.
To jest totalny absurd, beznadzieja i tylko i wyłącznie krzywdzenie klientek, bo po żadnym kursie, żadnym, nawet nie wiem, jakby ktoś był uzdolniony, jak kochał włosy, dotyk, zapach włosów i w ogóle wszystko, co się tyczy włosów, będzie robił krzywdę klientkom. Żaden kurs do tego nie przygotowuje, żadna szkoła do tego nie przygotowuje, żeby otwierać salon.
Tylko mistrz.
Praktyka.
Mhm.
Praktyka, wiadomo, praktyka w dobrym salonie, tak? Bo jeżeli ktoś Będzie pracował w salonie, gdzie kosztuje damskie strzyżenie 20 zł, no to będzie uczył się mniej więcej na tym poziomie, tak?
Mhm.
Jeżeli ktoś będzie pracował w salonie, gdzie strzyżenie kosztuje 100-150 zł przy dobrym mistrzu, no bo wiadomo, w każdym mieście jest takich 5-10 topowych fryzjerów, tak? Mistrzów, u których warto pracować.
Mhm.
Wiadomo, że pracując u nich pod warunkiem, że ten mistrz chce inwestować swoją wiedzę, tak? Ja na przykład mam frajdę, jeżeli każdy z moich pracowników w dalszym ciągu, pomimo że pracują mnie 2-3 lata, przychodzą i się pytają: Krystian, jak zrobić to, jak zrobić tamto. Razem wymyślamy kolory. Co dwie głowy to nie jedna, więc jeżeli trafi się na takiego szefa, to warto przy nim spędzić jak najwięcej czasu.
Mhm.
Ja z moim poprzednim pracodawcą pracowałem 7 lat, uważam, że bardzo dużo się od niego nauczyłem i odszedłem w dobrym momencie, w momencie, kiedy już jakby nie mogłem więcej się nauczyć, a firma jakby nie szła dalej. Ja miałem trochę inny system pracy w głowie, tak?
Mhm.
Podjąłem decyzję, żona mi w tym pomogła, żona tak naprawdę mnie wyciągnęła, bo chciała koniecznie coś swojego otworzyć i tak, miała rację.
I miała rację. No myślę, że tutaj już można to jakoś podsumować. Myślę, że tutaj sporo odwagi trzeba, żeby otworzyć własny biznes. Trzeba mieć pewne cechy, prawda, takiej raz niezależności, bo ty na pewno taką cechę masz.
Tak, zdecydowanie.
No właśnie i na pewno jesteś odważny. Na pewno przyda się mądre doświadczenie, ale też właśnie...
Dobry księgowy.
<laughs> Dobry księgowy jeszcze.
To jest... Księgowy mój mnie nienawidzi.
Mhm. Mhm. Aha.
Jestem jego najgorszym klientem. Co miesiąc mam awantury. Marek, pozdrawiam cię i dzięki za wytrwałość, ale co miesiąc mam awanturę. Co miesiąc mówi, że rozwiąże ze mną umowę.
No bo ja wiem, bo ty jesteś chaotyczny.
Jestem artystą.
Aha. No dobrze, czyli mówię, jesteś chaotyczny.
Jestem artystą, więc na szczęście jest Kamil, który jeszcze tam w miarę to ogarnia. Moja żona, która duży ma wkład, jeżeli chodzi o porządek w firmie, o papiery, także księgowy to no jest bardzo ważne.
Mhm. Mhm.
Chodzenie po urzędach, ZUS-ach, cała ta papierologia, tym bardziej w Polsce, sorry, ale jest masakryczna, jest bardzo dużo, bardzo niedopracowana, jest bardzo dużo papierów, które podcinają żyły.
No Krystian, ale mówiłeś, polecam, polecam, nie polecam ten własny biznes, ale patrzę na ciebie i ja widzę po prostu, że ty w gruncie rzeczy jesteś za.
Jestem za.
Mhm.
Mam niesamowitą radość z tego, jak się rozwija moja firma, jak przychodzą do mnie ludzie do pracy i są z niej zadowoleni.
Tradycyjnie, jak przy każdym naszym spotkaniu, zawsze jest nagroda. Powiemy, co będzie nagrodą.
Nie, dzisiaj zrobimy nagrodę niespodziankę. A co? Ogólnie zmieniamy system.
Dobrze, dzisiaj nagroda niespodzianka. Proszę się nie bać. To jedyne, co możemy zagwarantować, to, że to będzie miła niespodzianka.
Tak, nie będziemy strzelać na pewno.
Nie będziemy strzelać. Dobrze. I teraz wyjaśnijmy, w jaki sposób będzie można tę nagrodę niespodziankę miłą zdobyć.
O godzinie 15 na naszym Facebooku, na naszym fanpage'u Wojewoda Studio o godzinie 15 wrzucimy Pytanie
Pytanie związane z naszą rozmową.
w naszą rozmowę, tak jak zawsze.
Mhm.
I kto pierwszy poprawnie odpowie na tą wiadomość, wygra nagrodę niespodzianka.
Miłą niespodziankę.
Sponsorem nagrody jest Wojewoda Studio. Fryzjerstwo na miarę Twoich potrzeb. www.wojewodastudio.pl.